Cześć, witajcie, jestem Genek, a to jest drugi odcinek Nostalgicznego Reanimatu. Dzisiaj chciałbym zreanimować wspomnienia dotyczące pierwszej konsoli, z jaką miałem styczność, i mówię tutaj o legendarnym Pegasusie, polskim klonie światowej sławy Nintendo Entertainment System, czyli w skrócie N E S. W Japonii znanym jako Famicom, ta nazwa wzięła się od połączenia dwóch słów, family i computer. Niewątpliwie ten polski system wywarł na mnie olbrzymie wrażenie, pozostawiając trwały ślad nostalgii w moim umyśle. Nie wiem, czy w ogóle można tak powiedzieć, ale chyba wiecie, o co mi chodzi. Nie pamiętam dokładnie, w którym roku ta konsola trafiła do naszego domu, ale musiało to być na pewno po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, bo właśnie wtedy Pegasus miał premierę. A wątpię, żeby rodziców było stać na taką zabawkę w dniu jej premiery, mimo że ta kosztowała wtedy około sto pięćdziesiąt złotych, czyli dzisiaj według kalkulatora inflacji byłoby to coś około pięćset dwadzieścia złotych, czyli teoretycznie chyba nie jest aż tak dużo, ale też nie wiem, czy można temu kalkulatorowi ufać za bardzo. Więc ostatecznie myślę, że w moje nieporadne łapy ten cud techniki trafił w dziewięćdziesiątym czwartym roku, bo szczyt zainteresowania tą interaktywną zabawką przypadał właśnie na tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty trzeci, dziewięćdziesiąty czwarty rok właśnie. No ale jak to się w ogóle stało, że ta konsola pojawiła się w polskich domach i dlaczego mówi się, że to polska konsola? A to wszystko za sprawą pana Marka Jutkiewicza, którego głównym zajęciem było importowanie ubrań z Dalekiego Wschodu do Polski. I kiedy pewnego razu przebywał na Tajwanie, natknął się na specyficzne urządzonko, dzięki któremu można było wpływać na to, co się dzieje na ekranie telewizora. Ściślej rzecz ujmując, trafił po prostu na konsolę do gier. Była to podróbka słynnego N E S-a i zauroczony możliwościami tego urządzenia postanowił sprowadzić je do Polski. Wtedy w Polsce nikt nie miał pojęcia o rynku konsol na świecie, przynajmniej nie było tych konsol w świadomości Polaków. Pewnie tylko jacyś geekowie wiedzieli, mm, że coś takiego istnieje, ale taki mały genek, jakim wtedy byłem, nie śnił o czymś takim wspaniałym. No i takich genków pewnie były miliony. Więc nie dziwne, że pan Marek uznał, że takie magiczne pudełko przyjmie się w Polsce. Tak więc za pomocą pana Dariusza Wojdygi, występując-, występującego tutaj w roli inwestora, pod szyldem Bob Mark zaczęli sprowadzać do naszego kraju pierwsze tego typu urządzenia. Wymyślili markę Pegasus, nalepili logo, swoją drogą też mocno inspirowane logiem Nintendo. Te logo nalepili na plastikowe skrzyneczki, yy, i zaczęli zdobywać serca wszystkich nerdów Rzeczpospolitej.
W porównaniu do oryginalnej konsoli od Nintendo, Pegasus był wykonany z dużo tańszych materiałów, nie wyglądał na produkt premium, a ruchome elementy często odpadały lub łamały się. Ale to w ogóle nie przeszkadzało, nie zwracałem na to uwagi. Tak miało być, bo taka była ta konsola. Nie miałem prawa wiedzieć, że na świecie występuje oryginalna wersja z niełamiącymi się elementami. Wtedy w Polsce nie istniało coś takiego jak prawo autorskie, więc takie klony, czy mówiąc bardziej brutalnie podróbki, były sprzedawane zupełnie legalnie. Taka ustawa weszła dopiero w dziewięćdziesiątym piątym roku, co przyczyniło się do śmierci Pegasusa ostatecznie. Pegasus oczywiście nie był jedyny, takich podróbek pojawiało się mnóstwo na polskim rynku, ale Pegasus był pierwszy. Sam teraz nie jestem pewien, czy my mieliśmy w domu oryginalną podróbkę N E S-a, czyli Pegasusa, czy jakąś inną, jeszcze tańszą i gorzej wykonaną podróbkę podróbki japońskiej konsoli. Sugerując się wyglądem, to my mieliśmy tą pierwszą wersję Pegasus M T siedem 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 D X, mm, ale wujostwo i kuzynki mieli nowszą wersję, taką bardziej zaokrągloną, która się już ładniej prezentowała. Wydawała się taka nowocześniejsza, prawdopodobnie był to model I Q pięćset dwa. Konsola, konsola, konsola. Teraz tak mówię, wtedy się inaczej na to mówiło, chyba się mówiło głównie Pegasus, ale tak się mówiło o wszystkich tego typu konsolach, produktach. Był to taki synonim dla domowych konsol do gier. Tak jak w przypadku Adidasa czy Jeepa. Na wszystkie samochody terenowe mówiło się Jeep, a na wszystkie sportowe buty mówiło się Adidasy. No analogicznie na konsolę mówiło się Pegasus. No ale jak to w ogóle działało? W zestawie w pudełku mieliśmy główne urządzenie, dwa kontrolery, cartridge, najczęściej to był ten fioletowy o nazwie sto sześćdziesiąt osiem in jeden. Był też pistolet i zasilacz, no i kabel do podłączenia do telewizora oczywiście. Żeby Pegasus w ogóle zadziałał, trzeba było wetknąć w niego dyskietkę, gdyż na niej znajdowała się pamięć ROM, a pamięć RAM liczona była tylko w kilku kilobajtach, chyba dwóch. Rozpoznawalnych kolorów było tylko sześćdziesiąt cztery, wyświetlana grafika była bardzo prosta. Każda gra była złożona z prostych kafelków, co powodowało, że graficy musieli wykazywać się niezwykłą kreatywnością w tworzeniu zróżnicowanych światów. Na przykład w Super Mario Bros. Chmury i krzaki to ta sama grafika ze zmienionym tylko kolorem. Ale nie przeszkadzało to w zabawie, mimo że grafika była bardzo prosta właśnie, gracz bardzo sprawnie interpretował to, co się dzieje na ekranie i mocą swojej wyobraźni dopowiadał sobie w głowie rzeczy, które nie były widoczne na ekranie kineskopowego telewizora. Jednym z najważniejszych feature'ów Pegasusa była możliwość podpięcia dwóch padów. My mówiliśmy z bratem na to joysticki, chociaż formalnie joystick to coś innego niż gamepad. No ale tak się przyjęło, wszyscy na to tak mówili. E, dzięki nim można było grać w dwie osoby na jednym ekranie. Gier z taką możliwością było mnóstwo, a jedną z najważniejszych była Contra. Nie zapomnę nigdy niebieskiego i czerwonego ludzika skaczącego po dżungli i tego naparzania w przeciwników próbujących zdobyć nowe, bardziej zaawansowane bronie. Ja byłem zawsze tym czerwonym, czyli drugim.
Bo byłem młodszym bratem, więc to oczywiste, że zawsze byłem tym drugim playerem. W Kontrze komandosem w czerwonych portkach, a w Mario zawsze byłem Luigim, ale nie przeszkadzało mi to w ogóle. Zawsze świetnie się bawiłem i cieszyłem się, że mogłem wspierać brata w kłopotliwych sytuacjach podczas gry. Pamiętam, że aby cieszyć się obrazem z konsoli, trzeba było borykać się z ustawieniem telewizora na odpowiedni kanał T V lub puścić wyszukiwanie sygnału, bo konsolę podłączało się poprzez wejście antenowe. Telewizor przemierzał wtedy częstotliwości anteny, starając się zlokalizować jakikolwiek sygnał. Gdy go znalazł, zatrzymywał się i na ekranie było już wtedy widać ten obraz z konsoli. Nie pamiętam, czy można było sobie zapamiętać tą częstotliwość, czy zawsze ta częstotliwość była taka sama. Jednak później, jak zostaliśmy wyposażeni w odpowiedni kabel A V, Pegasusa podłączało się do wejścia audio-wideo. Mega wygodne rozwiązanie. Wystarczyło wtedy jedno kliknięcie na pilocie i jazda do grania. Wspominałem wcześniej, że do zestawu z konsolą pakowane były często kartridże o nazwie sto sześćdziesiąt osiem in jeden. Ja na to mówiłem sto sześćdziesiąt osiem in jeden. Była to kompilacja najbardziej popularnych marek gier. Mm, oczywiście my jako dzieci nie wiedzieliśmy nic o tym rynku. E, nie za bardzo znaliśmy nazwy gier. W naszej świadomości istniało właściwie tylko kilka tytułów. Wiedzieliśmy, że Contra nazywa się Contra, Tetris to Tetris, a Mario tak naprawdę nazywa się Super Mario Bros. Ale na przykład takie gry jak Battle City to dla nas były po prostu czołgi, Urban Champion to była bijatyka, a Sky Destroyer to były samoloty. Wydawało się, że na tej dyskietce, kartridżu, było mnóstwo gier, ale nie było tak do końca. Na przykład samej Kontry było szesnaście wariantów. Różniły się one na przykład tylko tym, że zaczynało się kampanię z innym rodzajem broni na samym początku, albo po prostu z różną ilością żyć. Ja najczęściej oczywiście wybierałem ten wariant z bardzo dużą ilością żyć. Z tego co pamiętam, można było sobie wybrać, ile tych żyć można było mieć. Oczywiście zawsze brało się na full. Nie pamiętam, czy było to dziewięćdziesiąt dziewięć czy sześćdziesiąt sześć, ale zazwyczaj wystarczało, żeby dochodzić do dalszych etapów. Chyba jedna wersja miała trzydzieści żyć. Moje wspomnienia mogą być tylko za mgłą, więc możecie mnie poprawić w komentarzu. No ale to było y, trochę jak granie na kodach. Nie przeszkadzało to nikomu, ani mi, ani bratu, bo najważniejsza ostatecznie była zabawa i zwłaszcza, że nie było czegoś takiego jak save'y, a wraz z utratą wszystkich żyć trzeba było zaczynać od nowa, więc takie ułatwienia były przez nas bardzo pożądane, zwłaszcza że gry z tamtej epoki były dosyć trudne i każda gra miała takie warianty, więc ostatecznie tych gier na tej dyskietce nie było tyle, co napisane na etykiecie.
Kontra do dzisiaj w moim sercu zajmuje szczególne miejsce. Pamiętam, jak się przechodziło te etapy i jaka była satysfakcja, gdy odkryło się kolejny świat. Przechodziło się zaczynając od dżungli, rozwalając na koniec elektrownię. Potem gra zmieniała się w coś, co dziś można byłoby nazwać widokiem T P P i w tej elektrowni kamera była umieszczona za postacią gracza. Potem szło się pod górę, omijając wodospady, potem jakaś zima, lochy, lasery. No wszystko robiło wrażenie, a jak się doszło do laserów właśnie, to można było się chwalić kolegom, że się coś osiągnęło, że to było coś niesamowitego. Za dzieciaka Kontry chyba nigdy nie przeszliśmy. Ja ukończyłem ją wiele lat później na emulatorze. Okazało się wówczas, że cała kampania nie jest taka długa, jakby się wydawało, ale przez dosyć wygórowany poziom trudności myślało się, że ta gra nigdy się nie skończy. Oczywiście nie tylko w Kontrę się grało z tego kartridża, grało się we wszystko chyba. I każda z tych gier została do dziś w mojej pamięci, a ośmiobitowe melodie do dzisiaj wywołują u mnie łezkę wokół. Moimi ulubionymi oprócz Kontry właśnie były e, oczywiście Mario, to się bardzo dużo grało, no ale to klasyk klasyków. Świetnie sterowanie i dość proste pierwsze etapy powodowały, że nie tylko dzieciaki w to grały. Chyba na temat tej gry nie muszę dużo mówić, bo każdy miał z nią styczność. Oprócz tego grało się we wspomniane wcześniej samoloty, czyli Sky Destroyer. Była to dosyć prosta w obsłudze gra. Widzimy samolot z epoki drugiej wojny światowej od tyłu i lecimy, próbując niszczyć wrogie niebieskie myśliwce. Najbardziej ekscytujące dla mnie było to, że jak trafiliśmy samolot z dużej odległości, to widać było, jak on spada, korkując do oceanu. Na osiedlu krążyły mity, że można dolecieć do jakiejś wyspy i wtedy gra zmienia się diametralnie i steruje się wtedy czołgiem, ale nigdy tego nie zweryfikowałem i chyba nie chcę tego się dowiedzieć. Chyba chcę żyć w tej nieświadomości z nadzieją, że kiedyś zagram ponownie w tą grę i dolecę do mitycznej wyspy, żeby postrzelać sobie czołgiem. No ale to chyba mogę się zdziwić, bo <laughs> prawdopodobnie, prawdopodobnie tam się nic nie zmieniało. No ale czołgiem można było sobie pojeździć w innej grze, mianowicie w Battle City, czyli legendarne czołgi. Yy, Tutaj też mam takie wrażenie, że nie muszę wiele mówić. Chyba każdy w tamtych czasach znał tą grę. Słynna gra, w której bronimy orzełka. Można było grać w, na dwóch. Mój brat oczywiście jeździł po planszy, rozwalając wrogów, a ja koczowałem przy orzełku, by przypadkiem żaden wróg nie dostał się do niego i go nie zniszczył. Gdybym tak opisywał każdą grę z tego kartridża, to pewnie by ten odcinek trwał kilka godzin, no ale wspomnę tylko kilka tytułów, yy, które najbardziej zapadły mi w pamięć, a są to na przykład Popeye, Mappy, yy, gdzie się chodziło jakąś taką myszą i od trampolin się odbijało w jakimś domku, kradło się telewizory, czy broniło te telewizory przed kradzieżą. Yy, Duck Hunt, czyli ta najlepsza gra wykorzystująca ten pistolet. Urban Champion, bijatyka, gdzie trzeba było przeciwnika wrzucić do kanału, trzeba było go tak jakby zepchać z planszy. Balloon Fight, naciskając A czy B leciało się do góry i trzeba było przebić balon przeciwnika. Wtedy on spadał, przegrywał. No nie wiem, nie pamiętam dokładnie, jakie tam były te reguły tych gry, ale no idąc dalej, Ice Climber, no to no też świetna gra z świetną oprawą muzyczną, dźwiękową i graficzną, ale była dosyć trudna i chyba no, rzadko się przechodziło tą grę. Tam Z tego co pamiętam, no to tam były jakieś takie bakłażany, które się zbierało. No ale jedna z takich gier, która bardzo mi zapadła w pamięć, bardzo prosta gra, Antarctic Adventure, e, czyli taki mały, biedny pingwinek biegnący przez zlodowaciałe wybrzeże, przeskakujący przez dziury w lodzie i omijający morsy. No i oczywiście oprócz tego wszystkiego no, był, był Pac-Man, Galaxian, Tetris, Lode Runner. No ale oczywiście nie tylko tą dyskietkę się miało. Koledzy posiadali święty graal tamtych czasów, czyli złotą piątkę i złotą czwórkę. Na tych dyskietkach znajdowały się najlepsze hity od Codemasters. Tak, tego Codemasters, co na przykład robili Colin McRae w późniejszych czasach. Na tych złotych kartridżach znajdowały się między innymi takie sztosy jak Micro Machines, Super Robin Hood, Go Dizzy Go czy Boomerang King. Uwielbiałem te gry, wydawały się nowocześniejsze, bardziej rozbudowane i oczywiście z ładniejszą grafiką. Nie wiem, jak Codemasters to robił, ale plansze i postacie naprawdę wydawały się bardziej rozbudowane, a muzyka miała jakieś takie inne dźwięki. Wydawało się, że w muzyce było więcej ścieżek. Niemal dało się odróżnić syntezator, perkusję i bas i jeszcze dodatkowe dźwięki efektów specjalnych. E, naprawdę to robiło wrażenie. Było to swego rodzaju przeskok technologiczny, tak jak dzisiaj moglibyśmy to nazwać nowa generacja. A to wszystko działało wtedy właśnie w ośmiu bitach. Było oczywiście jeszcze wiele innych dyskietek, które się ogrywało, ale nie starczyłoby mi czasu, żeby o tym wszystkich wspominać. E, ale na wyróżnienie na pewno zasługują Pocket Monsters, e, Tiny Toon Adventures, Darkwing Duck, Chip and Dale Rescue Rangers i wiele, wiele innych zapomnianych tytułów. Pamiętam, że było mnóstwo gier, które były podpisane jako Robocop. Założę się, że niewiele z nich miało cokolwiek wspólnego z tą marką. Czasami na straganach gry były podpisane właśnie na przykład jako Robocop, bo chodziło się jakimś ludkiem, robotem, a jak dzieciak na rynku zobaczy nazwę Robocop, to na pewno mu się oczy zaświecą i to kupi. A czy to jest prawdziwy Robocop, czy jakiś inny robot z jakiegoś innego uniwersum, to już nie miało znaczenia. Mam Robocopa. Ktoś się wymieni? Wcześniej też wspominałem, że do zestawu Pegasusa dołączany był pistolet. To też był, kurde, ciekawy sprzęt. Oczywiście jako dzieciaki nie zastanawialiśmy się, jak to działało. Namierzało się tym pistoletem kaczkę na ekranie i do niej strzelało. Po prostu. To, to działało. Jakim cudem pistolet wiedział, że dobrze namierzyliśmy kaczora? Dopiero po latach dowiedziałem się, że w momencie naciśnięcia spustu ekran na ułamek sekundy zmieniał się na czarne tło, a w miejscu, gdzie aktualnie znajdowała się kaczka, pojawiał się biały kwadrat. I na podstawie kontrastu czujnik w pistolecie, to była taka, pamiętam, soczewka szklana, za którą pewnie coś tam się ukrywało. Ten pistolet wtedy wykrywał ten kontrast i że jest skierowany na tą kaczkę. Gier kompatybilnych z tym akcesorium było oczywiście więcej niż Duck Hunt. Ja lubiłem westernowy klimat Wild Gunman. Popularne też były na przykład Hogan's Alley, gdzie wcielaliśmy się w policjanta, który przechodził szkolenie. Trzeba było szybko rozpoznać przestępców na ekranie i do nich strzelić, zanim oni strzelą do nas albo do zakładników.
No oczywiste jest to, że mieliśmy małe pojęcie o grach i tego, co dzieje się w tej kategorii na świecie. Pegasus swoje życie kończył w dziewięćdziesiątym piątym roku za sprawą wprowadzenia ustawy o prawach autorskich. E, już nie można było sobie tak swobodnie sprowadzać z Chin czy innych krajów technologii i gier i sprzedawać je pod swoim szyldem. W tym samym roku Europa przeżywała premierę PlayStation jeden, a Japończycy ogrywali gry z P S A już od dziewięćdziesiątego czwartego roku. Premiera oryginalnego Famicoma, czyli N E S-a, miała w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku, czyli byliśmy cofnięci w czasie o dziesięć lat. Podobnie jak w przypadku V H S, o którym mówiłem w poprzednim odcinku. W czasie, gdy my cieszyliśmy się Pegasusem, świat miał dostęp do nowszej generacji konsoli Nintendo, czyli Super Nintendo Entertainment. Był to olbrzymi jak na tamte czasy przeskok technologiczny, no z ośmiu bitów na szesnaście. Może o tym innym razem opowiem, a tymczasem dziękuję za poświęcony czas na nostalgiczny reanimat. Mam nadzieję, że się podobało i udało się zreanimować wasze wspomnienia związane z Pegasusem, mimo tego, że mówiłem dosyć chaotycznie i tak dalej, ale wiecie, no, dużo emocji. Także żegnajcie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Jeszcze nie wiem, o czym będzie. Jeżeli będziecie chcieli, to możecie wyrazić swoją opinię albo powiedzieć o swoich wspomnieniach w komentarzach. Na razie, trzymajcie się, pa!